Wiewiórki i bobry. Dzień dobry. Tam w oddali, nie wiem na ile to kamerka pozwoli wam pokazać. Na tej łące żeruje stado mew. Białe kropki wśród zieleni. Na polu niewiele się zmieniło. Niewiele się poprawiło. Wody cały czas więcej niż bym pragnął i chciał. Na łąkach natomiast, no co wam rzec mogę. Robi się powoli pole ryżowe. I widzę to tam aż hen, hen w oddali. Pozalewane wszystko. No konieczny staje się przelot nad tym wszystkim dronem i upamiętnienie tego na taśmie filmowej. Przepraszam cię, szpaku, nagrywamy, proszę nie drzeć japy. Dziób w kubeł. Zbiłem z pantałyku, nie wiem o czym wam mówiłem. No to nieważne. Ważne jest to, że idziemy znowu kopać. W nadziei na to, że, że po raz kolejny będziemy podnosili poprzeczkę znacznie wyżej niż była ona uniesiona wcześniej. Trzymajcie kciuki. Dzisiaj w końcu plan jest zacząć poszukiwania od mostka. Przyszedłem specjalnie w tym celu taką troszkę dłuższą drogą przez łąki i pola, przez bagna i bajorka. Tam gdzieś w oddali jest ta, ten terminal dla ciężarówek, o którym wam powiedziałem, opowiadałem kiedyś, pod którego fundamentami znaleziono ściany saksońskiego pałacyku. Mostek jest przede mną. Mostek jest przede mną. Wody od ostatniego czasu specjalnie nie przybyło. Tutaj widzicie stary taki mostek, już nie spełnia swoich warunków, swoich zastosowań. Pozostałości starego mostku. Po nim przejeżdżały furmanki, nie wiem, może i ludzie przechodzili. Ale dzisiaj już został porzucony sam sobie, jest taka konstrukcja unowocześniona. Natomiast ta część pola zawsze była taka najbardziej fantowna i owocna. Tutaj w tym miejscu i gdzieś tam w oddali dużo rzeczy wychodziło. Także dzisiaj rozpoczynamy przygodę od tego miejsca. Trzymajcie kciuki, a ja ruszam kopać. Rozpakowuję się, ubieram szmegens i, i dajemy. Daleko od mostku nie odszedłem.
Jako rzekłem, że będzie fantownie, tako i fantownie jest. Może to nie jest jakiś tam mega początek, bo z tego co widzę, to co mi wyszło jest starym funtem. Funtem, który całkiem niedawno wyszły z obiegu. Ale narzekać na żadną krągłość niezwykłym. Także jest okrągła, chyba ze smokiem funt. Jest okrągły, jest funcik, jest radocha. Lecimy dalej, niech to będzie dobra wróżba. Gruba moneta na grube kopanie. Dalej nie narzekamy. To, co trzymam w ręku, wygląda albo na zawias, albo na jakąś klamerkę od, od tornistra. Tak sobie w pierwszej chwili pomyślałem, ale wiecie, kochani, to jest chyba jednak zawias. Teraz mu się tak przyglądam, to chyba jednak próbny alarm, fałszywy alarm wylazł, wylazł zawias, nie militarka, tak jak myślałem. Zdecydowanie. A teraz wylazło coś w formie nacinanego krzyża i mi się wydaje, że to jest jubileuszowy taki pendancik, taki royalistyczny, nie wiem, przywieszka na szyję. Ja już mam takie chyba George'a i Victorii, także tutaj obstawiam, że też wyłoni nam się twarz, jak oby dobrze zachowana. No ale to raczej, chociaż nie, czyści się ładnie. No ale raczej nie wydaje się, żeby tutaj twarz była. Dobra. Wiecie co? Ja go spróbuję oczyścić w domu. No tutaj raz, że szkoda czasu. Ale coś jest, jest jakiś wewnętrzny krąg się pojawia. Także, także są duże szanse. Są duże szanse, są pewne szanse, że, że to będzie ładna przywiesia i dosyć czytelna, oby. Tej rzeczy się naszukałem. Była pozapychana ziemią, ona jest taka filigramowa. Kurde, takie duże, a nie mogłem tego namierzyć. Nakopałem się, okopałem się troszeczkę dziko. I powiem wam, że ja nie wiem, co to jest.
To musi być coś znaczącego. Tutaj na dole jakiś taki ostro zakończony gwint. Nie wiem, czy to jest forma jakiegoś takiego ozdobnego wieszaka, czy co to za cholera. Jeżeli ktoś wie, jeżeli ktoś ma pomysł, jeżeli ktoś z czymś takim się spotkał, no to ja proszę o informację. Natomiast ja też poszukam w źródłach i może już zanim opublikuję filmik, bo to będzie dopiero za kilka dni, no to pojawi się ta informacja w opisie. Ale to jest dziwne. Okej, lecimy. Część z Was wie, że ja zbieram tego typu klamry wojskowe. Mam ich już kilka, bodajże pięć sztuk, sześć w kolekcji. Ale tak maleńkiej to jeszcze w życiu na oczy nie widziałem. To jest miniaturka, ona jest wielkości mojego paznokcia, zobaczcie. Znaczy w rękawicach paznokcia nie widzicie, ale to może i lepiej, bo mogą być długie i czarne. Natomiast, no nie wiem, to może być fancik jakiś od lalki z wiktoriańskiej epoki, lalki żołnierza. Pojęcia bladego nie mam, ale coś niesamowitego. Na pewno nie jest to klamerka, która na, była w użyciu przez, była używana przez człowieka. No zbyt filigramowa nawet dla dziecka, mi się wydaje. Niezły kosmos. Znów jest jakiś okrąglinek. Oby czytelny. Ja już nawet z nimi nie walczę, bo troszeczkę wody dużo wykorzystałem. I może, o, zgubiłem. I może mi jej za chwilkę zabraknąć. W każdym razie, jeżeli to będzie jakieś fajne, czytelne, no to oczywiście po wyczyszczeniu w domu wstawię tutaj zdjęcie. Zdjęcie i prawdopodobnie opis. Jak będzie nieczytelne, to skończymy na tym epizodzie i potraktujemy go jak nie były. To błoto jest uparte jak plastelina. To się trzyma, nie poddaje z uporem maniaka. Natomiast jednym poruszaniem palca usuwasz je, drugim ono wraca. Kurde, mało wody w siksiku. No ale to nic, powoli kończymy, słonko ku zachodowi. Mi się natomiast teraz wydaje, że, że trafiłem odznakę wojskową. Jakieś dłonie widać, może nie wojskowa, no ale coś... Jest to zdecydowanie jakiś badge tutaj z tyłu. Z tyłu są zapinki dwie.
Coś jest, coś jest. Na pewno lepsze zdjęcia, na pewno opis, jeżeli taki mi się uda zorganizować. Będziecie widzieli. Ale jest coś naprawdę fajnego. Przy tym mostku zdecydowanie to jest szukanie takie na piątkę. To jest szukanie na piątkę. No. A czyszczenie jest na, na dwa minus. Nie wiem, znów jest taka blacha jak z poprzedniego kopania. Może mniej atrakcyjna, ale też na niej widać jakieś włócznie czy też lilijki, nie mam pojęcia, albo mi tak się już w oczach pieprzy. Ale coś, coś takiego wylazło, nie wiem, będę robił zdjęcie lepsze, pokazywał, jak to wygląda. Nie, no coś zdecydowanie, zdecydowanie jest jakby dwie włócznie skrzyżowane za tarczą. Nie wiem, czy to też od jeansów, czy, czy co to jest, ale jakiś emblemacik taki tłoczony na blasze jest. Stare zapewne nie jakieś tam nadzwyczajnie, ale, ale lubię takie fanty, cieszą. Zawsze coś innego. No, ja powoli ku końcowi. Nałaziłem się w tym błocie, nie jest wcale łatwo. Znów wyskoczyła jakaś monetka. Tą monetką się będę żegnał. Ja przemieszczam się pomiędzy tam do Dąbrowy, Dąbrową do Łąki i Łąką fiu, do domku. Taki plan. Taki plan, bo już nogi bolą od tego błota. No patrzcie, co się dzieje, ile tego jest. No powiem wam, człowiek idzie jak, jak det przez to bagnisko całe. Także ja sobie namiedzę, pewnie się będę ślizgał jak... Aha, monetkę jeszcze pokazywać miałem. Pewnie się będę ślizgał jak, jak nie wiem, Zabłocki po mydle, niech będzie. A monetka nie wiem, też nie jestem w stanie jej wy, wyczesać, wypieścić. Będzie czyszczona w domku. Jeżeli się coś pokaże fajnego na tych fantach, to tak jak mówiłem, wjeżdżają zdjęcia, wjeżdżają opisy. Jeżeli będzie dużo fajnych rzeczy do zakomunikowania, no to po, po tym pożegnaniu będzie jeszcze taka krótka minutka przy biurku poświęcona temu, co dziś wykąpałem. Na razie serdecznie dziękuję, pozdrawiam serdecznie. E, uśmiechajcie się często, bądźcie zdrowi. Co tam jeszcze? Niech moc będzie z wami, o, niech moc będzie z wami. Trzymajcie się, hej.